SEW Eurodrive. To my poruszamy świat. Od 85 lat na świecie, a od 20 w Polsce udowadniamy, że bezruch nie istnieje. I choć wiele się zmieniło, to pewne wartości pozostają zawsze aktualne. Indywidualne podejście do potrzeb. Bezkompromisowa jakość. Perfekcyjny serwis. I świadomość, że nasz klient nie potrzebuje produktów, ale rozwiązań. I właśnie dlatego to my jesteśmy liderem techniki napędowej. I to my wyznaczamy trendy i standardy. Ostatnie 20 lat było pełne sukcesów. Naszych wspólnych sukcesów. Dzięki temu z radością spoglądamy wstecz. Jednak z jeszcze większą radością i pewnością siebie spoglądamy w przyszłość. I zapraszamy Państwa. Podążajcie w nią razem z nami.